Nie wierzę. No nie wierzę, leży wieniec. I to nie świeży już, leży i leży. Parę razy tu byłem. Ładny wieniec, ale jeszcze nie wytarty. Kurde, no nie wierzę. Obgryziony, oczywiście nie wytarty. W tym roku większość, co się znajduje, to nie wytarte. Ładny wieniec. Może skądś go wydarły. Może złoga oczywiście piękna. No, jestem w szoku. Szkoda, że końcóweczki ruszyły. Ale może się da spiłować. No kurde, piękny. Kolejny byk. Już w tym roku nie ma ich tak dużo. Jakieś watachy widzę takie małe. To i spustoszenie mniejsze. Pozdrawiam, hej.